Cześć. To chyba czwartej e, sesja Irańczyk w Polsce. To jest moja ciocia. Cześć, ciociu. Salam khale.
سلام. قربونت برم.
Ona, ona zrobi chleb. Patrzcie, jak zajebiście zrobi chleb. <laughs> Ale ją kocham. To jest ciasto, które, które się robi na tej... I jest ogień na dole. Ale tęskniłem w takim momencie. Taki moment. Taki moment. Okej. Już idziemy. Ale mam, mam panie filmie. Idziemy na, na dół, który jest...
نمی‌خوری نون؟ نون بخور دیگه.
Ale na, ale na pewno. Tu jest ogród moja ciocia. I tutaj jest przepiękny. O! Z pięknymi kwiatami. Zobaczcie, tutaj jest aż tak jak Polska. Jaka Polska, bo na przykład w, w lacie jest bardzo, bardzo e, zielone. Nawet teraz jest zielone. Z ten pięknymi e, pięknie pachnią. <laughs> Wcześniej jak przyjechałem do Polski, nie widziałem, jak jest pachnieć. Jak, <laughs> jak, jak jest pachnieć. Tylko widziałem, że to jest nieładniejsze <laughs> słowo dla niego. Jak przekleństwo widziałem tylko na pachnieć. Ten kwiaty się nazywają narges. I to jest ogród mojej ciocia. Tam wcześniej był jakiś pol, pole, w którym a, w którym e, mieli ryż. W sensie, że oni zarobili ryż tutaj. Ale już nie ma. To było dawno temu. I tutaj wcześniej mieli krowę. Ale już, już też nie, nie mają. Używają jak garaż, jak jakiś parking. I ten jest a, drzew pomarańcz. Oczywiście, że teraz jest a, jest zima i dlatego nie ma aż tak Dużo zielon, zieloność. Okej, i tutaj, jak widzicie, my cały czas używamy ten satellite, który nie jest irański telewizor, jest mm, jakiś międzynarodowy telewizor, że tylko używamy, bo irański telewizor jest taki nudny, że nikt nie ogląda irański telewizor. Ale na przykład mamy perski telewizor, który na przykład moi rodzice też, moj, moja cała rodzina też mogą rozumieć, bo, bo jest po persku. I jeszcze jest a, jeszcze jest broadcasted, jest zrobione w Londynu na przykład, albo w Anglii, albo w Ameryce, ale mają, my, my możemy tego oglądać, bo jest po persku. To są Irańczycy, którzy nie mieszkają w Iranie i nie lubią ten, ten rząd w Iranie i nic nie lubią o ten o teraz irański. Nic nie lubią i są jakieś protestowane Irańczycy, protestowani Iran, Irańczycy. I my cały czas oglądamy to. W sensie, że to, które pokazywałam, to był satellite. Każdy Irańczyk ma coś takiego, bo nikt nie ogląda irański telewizor. Bo jest nudny, jak powiedziałem. Tak jest tutaj, w moim mieście. W moim mieście. Moje miasto. Okej. Do zobaczenia niedługo. Dużo rzeczy mamy nagrywane dla was.